Corsair wysłał nam swoją najnowszą klawiaturę K70.
No właśnie, paczuszka sporych rozmiarów, ale znowu nie jakaś ogromna. Zaraz sprawdzimy, co jest w środku.
No i czy to jest klawiatura godna uwagi, czy jest rewolucja, ewolucja, a może pewien rodzaj stagnacji?
Sprawdzamy, otwieramy.
Nie ma co wiele gadać, Corsair K70 RGB Pro już na naszym stole.
No i nie ma też co wiele gadać o pudełku, bo standardowe kolory, barwy te same.
Nic się nie zmieniło i mały spoiler też na opakowaniu, że jeżeli chodzi o produkt, no nie możemy liczyć na pewno na rewolucję, jeżeli chodzi o produkty Corsaira, bo jest to mocne nawiązanie do tego, co już znamy.
No dobra, otwórzmy i sprawdźmy, co jest w środku.
Klawiaturę, jeżeli ją sobie kupicie, a to Was może interesować, bo wydalibyście na tą klawiaturę ponad 600, a nawet ponad 650 zł. Więc tania klawiatura to nie jest, ale wiemy też, że nie jest to najdroższa propozycja z portfolio Corsaira, bo jest chociażby K100, która kosztuje około 1000 zł i będzie w tym odcinku pewnie taką referencją dla tej klawiatury. No dobrze, tak to wygląda, opakowane w folię. Ja jeszcze powiem, co mamy dodatkowo, oprócz gwarancji, to Corsair nam daje odczepiany kabel na USB-C i podkładkę dodatkową pod nadgarstki. Ustawmy to na stole. Tak jak mówiłem, kabel odłączany w oplocie, takim sztywnym, nie skarpetowym, tylko właśnie, że możemy go wyginać i on się trochę tak zastaje. No i słuchajcie, na USB-C oczywiście, bo to jest już norma i standard. Podłączmy klawiaturę i przyjrzyjmy jej się z bliska. Klawiatura w pełnej krasie już na naszym stole. I najpierw zacznijmy może od kwestii tego, że dostajemy... Co ty tam patrzysz?
Podświetlenie.
Tak, brawo, brawo.
Jest podświetlenie.
Tak, podświetlenie to jest.
RGB.
Tego jeszcze w żadnej klawiaturze nie było. To jest...
Każdy klawisz indywidualny. A jak oceniasz podświetlenie?
Zdecydowanie tak. No dobrze, skoro tak bardzo chcesz. Jest podświetlenie, to jest oczywiste, jest RGB oczywiste, możemy sobie dowolnie ustawiać w iCUE, to jest też oczywiste. Jak oceniam to podświetlenie? Ja uważam, że Corsair od dawien dawna robi podświetlenie bardzo dobre, ale na pewno nie topowe.
Dokładnie to samo chciałem powiedzieć, bo chciałem powiedzieć, że jesteśmy teraz w mocnym oświetleniu i ta klawiatura faktycznie podświetlenie ma widoczne. Natomiast widzieliśmy już na tym stole klawiatury, które świeciły nam po oczach znacznie, znacznie bardziej.
Tak, więc pierwszy tip dla osób, które szukają klawiatury i zastanawiają się. Jeżeli RGB, sposób wyróżniania się w ten sposób na biurku jest dla Was kluczowy, To jednak Corsair nie jest tym topem topów i tym, który powala na kolana w tym względzie, aczkolwiek nic mu nie brakuje. No dobrze, ale przejdźmy właśnie do tego dodatku, czyli tej podkładki, bo to jest ciekawe. Podkładka jest taka i ona ma tu takie dwa bolce, jednak tak, ale to nie jest tak, że to jest jakaś zaczepka, że się trzeba podpiąć, tylko to nadal jest na magnes.
Tak, można to śmiało nazwać bolcami.
One mają tylko jakby zwiększyć to, o czym często się mówi przy magnesowych podkładkach, że czasami one są bardziej ruchome niż te zaczepiane.
Dokładnie. No i w przypadku przesunięcia klawiatury przeważnie te podkładki gdzieś tam się odczepiały. Tutaj nie mamy z tym absolutnie żadnego problemu. Klawiaturą możemy manipulować po całym biurku. Ba, nawet jak ją podniosę, to to nadal się trzyma i trzyma się naprawdę mocno, a jednocześnie nie ma żadnego problemu, żeby szybko tą klawiaturę i podkładkę od siebie odłączyć.
Dokładnie. Także rozwiązanie bardzo dobrze, taka hybryda, która w moim zdaniem jest w takim razie chyba najlepszym rozwiązaniem dostępnym na rynku, że Corsairowi udało się połączyć tą stabilność i nieodpinalność z magnesem, który jest bardzo prosty i przyjemny.
I skoro przy podkładce już jesteśmy, to ja od razu zaznaczę, że to było moje takie pierwsze spostrzeżenie na jej temat, że kładzenie na niej swoich nadgarstków jest niesamowicie satysfakcjonujące. Ta struktura, która jest na samej podkładce, jest bardzo przyjemna w dotyku. Jest delikatnie, delikatnie szorstka, ale raczej nie ma tutaj obaw o to, że jeżeli będziemy trzeć gdzieś tam nadgarstkiem, to jakoś się bardzo pokaleczymy. No dobra, ale przejdźmy do tego, co dla wielu graczy jest najważniejsze, czyli oczywiście do switchy, które znajdują się tuż pod tymi keycapami, o nich oczywiście zaraz. Mamy tutaj legendarne switche Cherry, czerwone, liniowe, które powinny być ciche i które powinny bardzo ładnie pracować. No o tym za chwileczkę również.
Tak, no warto tutaj od razu wspomnieć, że całość Switcha jest wspomagana przez Corsairowy system Axon, który ma nam dać 8 razy szybszą możliwość reakcji właśnie komunikacji.
Tak, szybsza komunikacja z komputerem, szybsza też reakcja switchy. Czy tak jest faktycznie, trudno nam będzie zweryfikować, ale faktycznie badania i wykresy Corsaira potwierdzają, że tak jest.
Wiesz co, ja uważam, że tak faktycznie jest, bo to są dwie takie rzeczy, że czy tak jest? Uważam, że jest. I to jest bardzo szybka klawiatura i Corsair już nauczył nas trochę, że on się skupia na tym wnętrzu. To jest ta firma, która dopieszcza wnętrze, a jak zobaczymy sobie klawiaturę, tu nie mamy żadnej odkrywczości. Hello, to jest K100, która w zasadzie jest pozbawiona tej pokrętła, które było wcześniej, więc nic nowego, ale środek, no oczywiście K100 też już ma te rozwiązania, to jest wyższy model.
Pokrętła.
Ale Corsair się bardzo nawet w myszkach się skupia na tym, żeby dopompować ten środek. Pytanie jest inne. Na ile to już graczowi robi różnicę? Wiesz, to jest trochę jak z tym odświeżaniem, bo i to dużo osób mówi 60 FPS-ów i tak nie zauważysz różnicy. I tutaj możemy to odnieść na pole klawiaturowe. Kiedy jest różnica jeszcze odczuwalna, a kiedy to się zaciera?
Okej, no dobra, słuchaj, tego nie jesteśmy w stanie sprawdzić, ale jesteśmy w stanie sprawdzić głośność tej klawiatury, co jest równie istotne, więc proszę poklikaj, a ja już się zamykam.
No dobrze, i co uważasz o głośności i pracy tych klawiszy?
Klawiatura sama w sobie jest cicha, natomiast nie jest to taki perfekcyjny poziom ciszy, jeżeli ktoś tego oczekuje.
No nie, bo jest ten moment odbicia jest słyszalny zdecydowanie.
Tak jest.
Sam switch jest bardzo cichy, ale po prostu to odbicie od spodu jest odczuwalne.
Mhm.
Jednak w skali klawiatur nadal umieszczamy ją moim zdaniem po części cichej, ale zdecydowanie nie najcichsze czy takie najbardziej wygłuszające te dźwięki.
Zdecydowanie. Mhm. Mhm. Co do pracy samego Switcha, jest ona naprawdę bardzo przyjemna i tutaj fani Redów absolutnie nie będą zawiedzeni.
I nie chodzi tylko o CD Projekt Red, ale w ogóle o wszystkich fanów Redów.
No, oczywiście. Oczywiście warto jeszcze poruszyć jedną ważną kwestię, bo to jest coś, na co bardzo często zwracacie uwagę, mianowicie keycapy. Tutaj mamy keycapy niesamowicie porządne, ja nie jestem absolutnie w stanie ich nawet zgiąć. Podwójna warstwa tworzywa, no ale chciałem Ciebie zapytać, czy masz podobne wrażenie? Czy sama struktura i barwa tego tworzywa Ciebie przekonuje?
Font i ten.
I font.
Wiesz co? Nie jest to rodzaj keycapu, który jakoś jest w moim stylu.
Mhm.
Do czego dążę?
Mhm.
Wiem, o czym mówisz. One są takie dość błyszczące i w takim delikatnym melanż wpadają. Tak jakbyś to przemieszał tę czerń z takimi srebrnymi opiłkami. I szczerze powiem, ja wolę tą matową wersję keycapów, taką jaką na przykład Logitech stosuje u siebie.
Mhm.
Wizualnie, to są ocena wizualna, więc nie jest to mój ulubiony styl, za to font jest bardzo w porządku, prosty i nie mam zarzutów.
No tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o to tworzywo i tę strukturę, która jest na samych keycapach, ona ma zapobiegać ślizganiu się palców. Ja nie jestem jej fanem. Dla mnie troszeczkę ta barwa i ten efekt wywołany tą strukturą trąci myszką.
Tak jak mówiłem, jakoś tak bardziej większą elegancją przemawia do mnie matowe keycapy.
Mhm.
Faktycznie ten plastik wtedy osiąga takiego trochę retroplastiku, taki wygląd.
Mhm.
To już do oceny subiektywnej. Słuchajcie, nim przyjrzymy się jeszcze multimediom, sprawdźmy, jak ta pokrywa i to spasowanie. No właśnie, i opowiadając o budowie i formie, to pod spodem mamy oczywiście plastik, mamy pojedyncze, jeżeli dobrze patrzę, tak, nie, podwójne, przepraszam, podwójne boczne nóżki, które możemy sobie ustawić i do tego jest na górze pokrywa aluminium, takiego delikatnie szczotkowanego.
Podwójne, podwójne.
Sama wytrzymałość, jeśli chodzi o to, ta klawiatura jest ciężka. Czuć, że to jest kawał po prostu takiej solidnej bryły. No i to spasowanie jest ok, ale jakbyśmy się...
No ale to wiadomo, bo to aluminium z plastikiem, no to jest oczywiste.
No nie było takie oczywiste, pamiętasz w tym Tracerze, takim, który ten, tam był kawał aluminium wrzucony.
Za mocno. No może tak. Aluminium też był kawał faktycznie. Natomiast wydaje mi się, że ta klawiatura jest niesamowicie stabilna. Chciałbym nawet powiedzieć toporna, ale nie w negatywnym sensie tego znaczenia, tego słowa.
Mocna bryła, taka robi na pewno dobre wrażenie takiej dość pancernej klawiatury.
Mocna bryła, tak, faktycznie. Ona przetrwa wiele, ona faktycznie przetrwa wiele. Dodatkowo gdzieś tam na spodzie mamy jeszcze też kanaliki do wypuszczania naszych przewodów, co jest też niesamowicie istotne.
Mhm.
I to na pewno się przyda, bo jest no tak naprawdę w każdą stronę gdzieś tam ten przewód możemy sobie wypuścić. I jeszcze jedna niesamowicie istotna rzecz.
System... Chciałeś o tym powiedzieć?
Tak, dokładnie, taki feature, który mamy tutaj, taki feature, który jak dobrze go zrobimy.
To opowiadaj. A że tobie to nie wychodzi, to tego dobrze nie zrobisz.
O, mam! Zrobiłem! Zrobiłem! Tu jest tak, podnoszę, cyk, tutaj jest tak i cyk, i pstrykam, cyk, widzisz, jest czerwona?
Tak.
Tak, zmienił się kolor. I ja sobie mogę to jeszcze oczywiście zablokować w razie czego. I teraz jesteśmy w trybie tak zwanego tryharda.
Tak.
Mamy jedno stałe podświetlenie, mamy poblokowane bindy, więc tutaj to jest czysto lanowe rozwiązanie, że jedziecie gdzieś i nikt Wam w razie czego nie przełączy klawiatury, bo jest
Oczywiście, czy kolor. Ani sami sobie nic nie przełączycie przez przypadek, przez misklik, coś takiego. Po prostu to jest klawiatura w trybie takim, który ma uniknąć wszelkich niepowodzeń i wszelkich rzeczy, które mogą się przydarzyć podczas grania. Źle kliknięcie, przełączenie się na inny profil i nagle jest panika gaming. Nie, tu się to nie zdarzy. Rozwiązanie znane już też z Custom między innymi. No i multimedia. Tutaj dostajemy fajny, zrobiony taki mały ekranik, który nam pokazuje, które rzeczy są włączone, które wyłączone, czyli te blokady, numlocki, caps locki i tak dalej. W lewym rogu otrzymujemy trzy opcje. Jest zmiana profili szybka, żeby się przełączać pod dany profil, którego potrzebujemy w danym momencie. Jest sterowanie też podświetleniem z perspektywy już klawiatury, bez działania w oddzielnym oprogramowaniu i jest blokowanie też Windowsa, które nam się tutaj pokazuje. No i z lewej strony.
przycisk do mutowania dźwięku w naszym komputerze, no i oczywiście roleczka do ściszania, podgłaśniania, a także przyciski multimedialne służące do stopowania muzyki, filmów i tak dalej, i tak dalej. Doskonale znacie te wszystkie funkcje.
No dobrze, podsumowanie z perspektywy osoby, która zastanawia się nad zakupem klawiatury i K70 jest na tej liście. Myślę, że taki największy plus z naszej strony, od Ciebie i ode mnie, i największy minus tej klawiatury, żeby jakoś przedstawić tak rzetelną opinię. Smarty, pierwszy największy plus Twoim zdaniem?
No, To środowisko wnętrza klawiatury zostawię Tobie. Natomiast dla mnie plusem, ogromnym plusem tej klawiatury jest na pewno design przymykając oko na keycapy i trwałość tego produktu, bo mam wrażenie, że jest to produkt pancerny i mam wrażenie, że naprawdę wiele się może z nim stać, zanim cokolwiek się z nim stanie, ale już negatywnego i ostatecznego.
Ja tutaj się z Tobą zgodzę, Corsair znany jest z tego i mamy raczej dobre doświadczenia, że robi bardzo mocne produkty, będzie to produkt na lata, więc to, jeżeli ktoś bierze pod uwagę, czy mi się to nie zepsuje zaraz, oczywiście czasem się zdarzy najlepszemu, ale jest od tego odpowiednia polityka prokliencka, wymiany, naprawy i tak dalej. Zostawmy to. Z mojej perspektywy największy plus to to, co siedzi w środku. Corsair bardzo tutaj dba. Jeżeli wymagacie najwyższego performance'u i tego, że czujecie, że was nawet sprzęt ogranicza, bo wasz skill dochodzi do tego momentu, to zdecydowanie to jest klawiatura, na którą możecie zwrócić uwagę, bo tu nie ma żadnych już
Kompromisów?
kompromisów. Dobrze, teraz największe minusy. Twój minus?
No, mój minus jest powiązany z Twoim plusem, ponieważ wcześniej wspomniałeś właśnie, że ona jest przeznaczona dla graczy, którzy chcą wycisnąć z tego produktu jak najwięcej i chcą jak najszybszego produktu, a tutaj jednak mamy do czynienia z produktem, z klawiaturą, która jest dość toporna, jeżeli chodzi o jej rozmiary, ponieważ mamy ten bardzo duży panel górny. Wiadomo, jest TKL-ka i można gdzieś tam skrócić, ale widziałbym jeszcze gdzieś tam 60 ewentualnie. No i zmniejszanie, zmniejszanie, zmniejszanie tych rozmiarów, żeby ergonomia jak najlepiej dla nas działała.
Okej, czyli twoim zdaniem po prostu, jeżeli chodzi o turniejowe wymagania, to jest duża klawiatura.
A jaka jest Twoja ocena największego minusu?
Mój największy minus to jest przeciwieństwo mojego największego plusa w tej klawiaturze. Plus to są możliwości, minus to są to, co jest dookoła. Subiektywnie uważam, że ta klawiatura nie ma fajerwerków pod względem wyglądu, nie wnosi zbyt dużo do portfolio Corsaira, oprócz włożenia takiej wersji K100 wersji Light.
Corsaira. Okej.
Gdybyś ją tak nazwał, to byś się dużo nie pomylił. Była mała luka cenowa, czyli trochę mniej niż K100, trochę wyżej niż ta środkowa półka. Ona została jakby uzupełniona, ale żadnych rewolucji, nowości, żadnych takich rzeczy, które by sprawiały, że z wyglądem i urodą cieszyłyby tak bardzo oko, że aż przykuwały uwagę, nie ma. Jeżeli ktoś z Was ma klawiaturę Corsaira, w tym momencie w komentarzu łapa w górę i dajcie znać, jak jesteście zadowoleni. Nasi widzowie szukają też rekomendacji po takim dłuższym używaniu i to im pomoże. Nie tylko nasz film, ale też Wasze komentarze. Także koniecznie piszcie.
Naszą opinię na temat tej klawiatury już znacie. Koniecznie podzielcie się swoją w komentarzach. No i podzielcie się łapką w górę i subskrypcją.
My w tym momencie się żegnamy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, też komentarze, a klawiatura w opisie. Trzymajcie się. Hej!
Cześć!